Siemano ludziska, z tej strony Szprytny i to jest drugi sezon waszej ulubionej serii na moim kanale, czyli Wypakowani, w której tworzę skład z otwartych paczek, a dokładniej z zawodników, których w tych paczkach trafiam. No i na początek standardowo tworzenie klubów w FIFA World. Możecie przy okazji zobaczyć, jak to wygląda. Wybieramy sobie swój ulubiony klub i następnie z tego ulubionego klubu dostaniemy jednego złotego zawodnika nieświecącego się. W moim przypadku będzie to Arsenal Londyn. Następnie podajemy nazwę klubu oraz jej skrót trzyliterowy lub też cyfrowy, bo cyfr również można chyba używać w tym momencie. Co mogę wam powiedzieć? No, sponsoruję sobie sam tę serię, sprzedałem Arturo Vidala między innymi, aby mieć końce na paczki. No i otrzymujemy również pierwszą paczkę podarunkową po meczu rozegranym przeze mnie numer 1. Był to mecz oczywiście taki wprowadzający mnie do gry, a w tej paczce zobaczcie sami. Ronan, zawodnik, który myślę, że na rynku transferowym może być coś warty, z Legii Warszawa, Brazylijczyk z bardzo dobrym tempem, bardzo dobra karta, jeśli chodzi o brązowy skład. No i kto wie, być może w przyszłości będziemy również tworzyć brazylijski skład w mojej tutaj karierze, że tak to nazwę. Oczywiście nie jest to kariera, jest to seria w Ultimate Team. No i teraz prezentuję wam mój skład, mój pierwszy skład, który otrzymałem na samym starcie. Nie będzie tutaj żadnych, myślę, że dobrych kart, chociaż jak mogliście sami przez moment zauważyć, był tam Kieran Gibbs, lewy obrońca, który bądź co bądź do tanich nie należy, bo w BPL obrońców jest naprawdę mało, szczególnie bocznych, no i są oni w cenie. Paczki i paczki za w ogóle start, za uzyskanie drugiego poziomu, za wygranie pierwszego meczu i zdobycie jakichś tam wyzwań. W tych paczkach no nic specjalnego nie trafiamy, ale im więcej zawodników na start, tym lepiej, tym więcej będziemy mogli przebierać, no i oczywiście więcej będzie możliwości do tego, aby polepszyć zgranie mojego zespołu, które za moment będziecie mogli zobaczyć. Będę tworzyć ten skład na waszych oczach, także wszystkie karty, jakie będę otwierał w paczkach, wszystkie te rzeczy będziecie widzieć na bieżąco w każdym odcinku. Oczywiście zasady serii za moment wam pokażę. Ciut będą się one różnić od tej z pierwszej części wypakowanych. No, trzeba było kilka modyfikacji wprowadzić, aby seria była jeszcze bardziej urozmaicona i abym więcej paczek mógł otwierać, bo wiadomo, że każdy na te paczki liczy, każdy lubi patrzeć, co kto trafi. No i Kieran Gibbs, tak jak już mówiłem, najlepsza karta w moim zespole. Cieszę się, że to jest akurat lewy obrońca.
Mało tego, widzicie, że sporo Anglików mam w zespole, także kto wie, być może początkowy skład to właśnie będą gracze reprezentacji Anglii, a jeżeli będzie taka możliwość, to również postaram się stworzyć drugi skład. Nigdy nie grałem składem z zawodników, którzy pochodzą z Brazylii, chociaż chyba w FIFA 13 mi się to zdarzyło, ale wtedy jakoś dobrze mi się nie grało tym zespołem. No i to są zasady serii, zasady, które wyglądają następująco. Mam nadzieję, że dla każdego będą jasne. Jeżeli nie, jeżeli macie jakieś wątpliwości, napiszcie po prostu pytanie w komentarzu. No to co, lecimy. Wygrana jedną bramką to srebrna paczka dla mnie, wygrana dwoma bramkami to srebrna paczka rozszerzona. Jeżeli wygram trzema bramkami, no to otrzymuję złotą paczkę. Jeżeli będzie to przewaga czterema bramkami albo rage quit przeciwnika, no to dwie złote paczki rozszerzone wędrują na moje konto. W przypadku przegranej jedną bramką brak kary, w przypadku przegranej dwoma bramkami downgrade jednego z moich zawodników. Downgrade polega na tym, że jeżeli mam kartę na poziomie, załóżmy, że brązowym albo no brązowym to już się niżej zejść nie da, ale brązowa świecąca się albo srebrna, czy srebrna świecąca się, czy też złota, no to w przypadku downgrade'u karta leci o jeden poziom w dół, czyli ze świecącej się srebrnej na zwykłą srebrną i tak dalej, i tak dalej. W przypadku wygranej trzema bramkami, wróć, przegranej trzema bramkami, no to w takim przypadku dwie karty downgrade'uję, a jeżeli przegram czterema bramkami, co mam nadzieję, że się nie zdarzy, to jedną z kart po prostu usuwam z klubu. Jaka jest kolejność wybierania przeze mnie karty, która będzie zdowngrade'owana lub też usunięta? No jest to wybierane randomowo za pomocą strony random.org, tam po prostu wpisuję numerek od 1 do 11 i wtedy w zależności od tego, jaki numer padnie, no to tę kartę usuwam. Jak to wygląda, teraz widzicie to na ekranie, kto jaki numer ma przypisany na danej pozycji. No i mam nadzieję, że będziecie się cieszyć, mam nadzieję, że pomysł z powrotem tej serii wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, naprawdę to mnie strasznie zmotywuje, no i będę wiedział, że końsy nie będą wyrzucone w błoto, bo naprawdę wy chcecie to oglądać, wy mnie wspieracie i motywujecie do dalszego działania. Co do komputera, no nadal staram się uzbierać odpowiednią ilość monet takich prawdziwych, czyli złotówek na to, by ten komputer kupić, ale no jak wiecie sami, nie jest to zbyt łatwe, także wydaje mi się, że jeszcze przez najbliższy miesiąc tego komputera mieć nie będę. No niestety chciałoby się już, aby to było teraz, ale no ciężko, ciężko, tak jak już wam mówiłem, zarobki z YouTube'a to są bardzo małe kwoty, I tylko z tego się utrzymuję, nie będę was zaśmiecać reflinkami i tak dalej, i tak dalej. Po prostu dla mnie nagrywanie to przyjemność, a jeżeli lubicie mój kanał, jeżeli to wam się podoba, co robię, no to mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę wytrzymacie, a wkrótce mam nadzieję, że moje materiały będą o niebo lepsze i będę mógł w końcu robić to, co naprawdę chciałem od samego początku przygody z YouTube'em. To wszystko, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie, jeżeli możecie ten film, no i do usłyszenia już w pierwszym oficjalnym odcinku Wypakowanych. Cześć!